Cześć, jestem Robert. Mam 17 lat. Przez 5 miesięcy i 12 dni leżałem w śpiączce. To było bardzo dziwne doświadczenie. Dryfowałem między snem a jawą. Po jakimś czasie zacząłem słyszeć, co mówią ludzie wokół mnie, ale nie mogłem zareagować. Gdy byłem w śpiączce, wydarzyło się coś niesamowitego. Zacznę od początku. W starożytnej Grece słowo koma oznaczało głęboki sen, ale doświadczenie pacjentów jest zupełnie inne. Ciało wyłącza świadomość, by zacząć samoleczenie, minimalizując aktywność mózgu. To tak jakby ktoś wcisnął reset w komputerze. Jesteś karmiony przez rurkę. Niektórzy są podłączeni do maszyny pomagającej w oddychaniu. Tłoczy ona tlen potrzebny ciału prosto do płuc. Jak więc zapadłem w śpiączkę? Pamiętam, że tuż przed utratą przytomności miałem poczucie, że spadam i usłyszałem huk. Potem wciągnął mnie wir. Obracałem się, spadając w dół. Głosy się oddalały, a najgorsze było to, że im głębiej wciągał mnie wir, tym robiło się ciemniej. Nagle wirowanie ustało. Pamiętam, że pomyślałem, czy tak wygląda śmierć? Potem nastała cisza i absolutna ciemność. Teraz już wiem, że właśnie wtedy zapadłem w śpiączkę. Czułem, jakby to były całe wieki. W rzeczywistości trwało to 15-20 sekund. Nic nie pamiętam z pierwszych kilku miesięcy. Nie wiem jak, ale pewnego dnia zacząłem słyszeć głosy. Na początku były stłumione, a jakiś czas później stały się wyraźne. Słyszałem, co się dzieje wokół mnie, ale wkrótce zrozumiałem smutną prawdę. Nadal byłem w śpiączce, mimo że część mojego mózgu była aktywna. Próbowałem otworzyć oczy, ale bezskutecznie. Chciałem powiedzieć, słyszę was, ale nie mogłem poruszyć ustami. Chciałem ruszyć rękoma i usiąść, ale nie byłem w stanie uruchomić mięśni. Czułem, jakby powstrzymywała mnie niewidzialna siła. Pewnego dnia do mojego pokoju weszła grupa ludzi. Ze sposobu ich mówienia domyśliłem się, że to lekarze. Mówili o dwóch pacjentach. Jednym z nich byłem ja, co oznaczało, że w pokoju musi być drugi pacjent. Porównywali nasz stan. Mówili otwarcie, bo obaj znajdowaliśmy się w śpiączce. Z tego, co mówili, nie miałem się wybudzić ze śpiączki. Według nich nie było nadziei. Nie miałem szans. Mówili, że drugi pacjent wkrótce wydobrzeje. Zdecydowali nawet, który pacjent przejmie moje łóżko, kiedy umrę. Chciałem powiedzieć, że ich słyszę, że się mylą, ale to było niewykonalne.
Moja mama i moja dziewczyna Paulina opowiedziały mi, co spowodowało moją śpiączkę. Mama odwiedzała mnie codziennie. Gdy się mną zajmowała, cicho płakała. Przebierała mnie, myła mokrą ściereczką, smarowała balsamem moje odleżyny. Nikt na świecie nie kocha tak jak matka, to pewne. Płacząc, mamrotała ciągle to samo. Nie chciałeś jechać na ten obóz. Kazałam ci jechać, żebyś spędził trochę czasu z ludźmi, a ty tylko chciałeś odpocząć. Nie chciałeś spać w namiocie. Jestem za to odpowiedzialna. To moja wina. Nie powinnam była kazać ci jechać. Moja mama mówiła o obozie, ale ja go nie pamiętałem. Tamte wspomnienia przepadły. Czy pojechałem na obóz z przyjaciółmi? Co się tam stało? Czy z czegoś spadłem? Próbowałem przypomnieć sobie obóz, czy jakiekolwiek wspomnienie z niego. Paulina odpowiedziała na te wszystkie pytania. Pewnego dnia usłyszałem jej głos. Była tuż obok mnie. Głaskała mnie po głowie. Proszę, wybacz mi. Trzymałam się z daleka, bo twoja mama jest na mnie bardzo zła. Bardzo się bałam, powiedziała. Nie przestawała mówić, jakby wiedziała, że ją słyszę, wyznając swoje grzechy. Nie pamiętałem wydarzeń, o których mówiła, ale wiedziałem już, co się stało. Pojechaliśmy pod namioty w ramach szkolnej wycieczki. Kiedy Paulina pokazywała mi zdjęcie na telefonie, przyszedł do niej SMS, który brzmiał: zobaczymy się dziś wieczorem? Wziąłem jej telefon i zobaczyłem, że wiadomość jest od chłopaka o imieniu Tomek. Też był na tej wycieczce. Powinienem był zapytać Paulinę, o co chodzi, ale byłem zbyt zdenerwowany, by trzeźwo myśleć. Zaatakowałem go i zaczęliśmy się bić. Kiedy Tomek mnie popchnął, upadłem i uderzyłem głową o kamień. Wtedy straciłem przytomność. Paulina wiedziała, że to jej wina, a teraz tu siedziała bez wstydu. Gdybym tylko mógł otworzyć oczy i usiąść, plunąłbym w jej zaskoczoną twarz. Powiedziałbym: wynocha, wynocha i nigdy tu nie wracaj. To było niemożliwe, ale wiedziałem, że kiedy się wybudzę, to właśnie tak zrobię. Na początku podobało mi się, że słyszę, co się dzieje wokół mnie. Przynajmniej czułem, że żyję. Jednak miesiące bez żadnej poprawy zaczęły mi doskwierać. Nawet lekarze zaczęli mnie rzadziej odwiedzać. Kto wie, może byli niezadowoleni, że źle ocenili mój przypadek. Nie umarłem, a drugi pacjent nadal był w śpiączce. Pewnego dnia, bardzo się nudząc, podsłuchałem dziwną rozmowę. Nigdy nie słyszałem, by ktoś odwiedzał drugiego pacjenta. A teraz po tamtej stronie stali mężczyzna i kobieta. Mężczyzna powiedział: jutro przyniosę ci z powrotem pieniądze. Myślałem, że dam radę, ale nic z tego. Też powinnaś dać sobie spokój. Kobieta była bardzo zła, mówiła przez zaciśnięte zęby. Andrzej, obiecałeś mi. Sprzedałam wszystko, żeby dać ci te pieniądze. Jeśli tego nie zrobisz, to pokaż mi jak. Zrobię co trzeba. On zasługuje, by umrzeć.
Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Czy ja śniłem? Czy ona naprawdę mówiła o zabiciu kogoś w śpiączce? Po chwili Andrzej uległ jej naciskowi. Powiedział cicho. To pokrętło kontroluje dopływ tlenu. Możesz go ograniczyć, kręcąc w lewo. Spójrz, widzisz to małe urządzenie na palcu męża? Mierzy puls i poziom tlenu we krwi. Kiedy spada puls i poziom tlenu, uruchamia się alarm. Musisz wyciszyć dźwięk alarmu, zanim ograniczysz dopływ tlenu. Nikt tego nie sprawdzi. A nawet jeśli, pomyślą, że pielęgniarka nieświadomie popełniła błąd. Słuchałem ze zdumieniem. Czy ten Andrzej był lekarzem? Cały czas nazywał pacjenta twój mąż. Czy ta kobieta była więc jego żoną? Dlaczego chciała zabić swojego męża? I co najważniejsze, czy naprawdę zamierzała to zrobić? Nagle życie stało się ekscytujące. Słuchałem ich z lękiem. W tamtym okresie moja świadomość pojawiała się i znikała. Czasem całe dnie nie słyszałem ani dźwięku. To było jak zasypianie i budzenie się z głębokiego snu. Może, tak jak mówili lekarze, nie było dla mnie szans. Bardzo się bałem, ale nic nie mogłem zrobić. Potem jeszcze raz wciągnął mnie wir. Dźwięki znowu stały się stłumione. Wirowałem bez końca i zupełnie straciłem świadomość. Dokładnie pamiętam moment, w którym się wybudziłem. Moje oczy nagle się otworzyły. Od miesięcy nie widziałem światła, więc od razu je zamknąłem. Usłyszałem, jak moja mama krzyczy z radości. Widziała, jak otworzyłem oczy. I od razu zasunęła zasłony. Ponownie otworzyłem oczy. Uśmiechnąłem się do niej. Powiedziała, witaj z powrotem, kochanie. I rozpłakała się. W ciągu 10 minut pokój był pełen lekarzy. Nie wiedziałem jeszcze, czy mogę mówić. Przeczuwałem, że nie będę mógł wydobyć głosu, więc po prostu się uśmiechałem. Kilka dni później przypomniał mi się sen ze śpiączki. Całe to doświadczenie było bardzo dziwne. W moim śnie żona drugiego pacjenta chciała go zabić. Doktor o imieniu Andrzej jej pomagał. Jednak w łóżku obok mnie leżał pacjent tylko trochę starszy ode mnie, niewystarczająco, by mieć żonę. Teraz swobodnie już mówiłem. Ze śmiechem opowiedziałem tę historię mamie. Zamarła, kiedy jej o tym powiedziałem. Okazało się, że pacjent z łóżka obok zmarł w zeszłym miesiącu. Nowego pacjenta przywieziono tydzień lub 2 tygodnie temu. Żona zmarłego pacjenta czasem tu wpadała. Siedziała i patrzyła na niego w milczeniu. A co z Andrzejem? Mama powiedziała, że nie ma tu takiego lekarza. Ale o dziwo był opiekun o takim imieniu.
Moja mama nie mogła się powstrzymać i powiedziała o tym kierownictwu szpitala. Oczywiście nie świadczyło to o nich dobrze. Powiedzieli, że przyjrzą się sprawie, ale nic nie zrobili. Nawet ze mną nie porozmawiali. Jednak moja mama się nie poddała. Prawda wyszła na jaw, kiedy w sprawę zaangażowała się policja. Pacjent z mojego pokoju zdradzał swoją żonę. Pewnej nocy on i jego dziewczyna mieli wypadek samochodowy. Dziewczyna umarła, a on zapadł w śpiączkę. Żona pragnęła zemsty, więc zaplanowała morderstwo. Dogadała się z opiekunem, Andrzejem. Ale Andrzej się wycofał. Powiedział, że nie dałby rady nikogo zabić, nawet w śpiączce. Kiedy powiedziała, że zrobi to sama, zdradził jej, jak to zrobić. Tego właśnie byłem świadkiem. Pewnego dnia wpadła tu pod koniec wyznaczonych godzin odwiedzin. Pozmieniała ustawienia maszyny podającej tlen, by zmniejszyć jego dopływ. Nikt o tym nie wiedział, bo wyciszyła dźwięk alarmu. Wszyscy myśleli, że pacjent zmarł na skutek powikłań w śpiączce. Przeze mnie żona i opiekun musieli wyznać, co zrobili. Aresztowano obydwoje. Widzicie, jak ważna jest lojalność? Dlaczego ja i tamten mężczyzna zapadliśmy w śpiączkę? Tak, przez zdradę. Gdyby on i Paulina byli lojalni, wszystko potoczyłoby się inaczej. Mam nadzieję, że ta historia była interesująca. Dzięki za wysłuchanie. Na razie.
Cześć wszystkim! Tak jak wszyscy, kocham moją mamę. Ale po tym, czego się o niej dowiedziałam, zaczęłam postrzegać ją inaczej. Mama powinna była powiedzieć nam prawdę. Opowiem wam całą historię od początku. Zobaczmy, czy się ze mną zgodzicie. Zawsze byliśmy szczęśliwą rodziną. Przez wiele lat mama była właścicielką salonu kosmetycznego. Bardzo kochała swoją pracę. Tata jest fotografem ślubnym. Jego zadaniem jest uchwycenie państwa młodych podczas romantycznych chwil. Ja też kocham robić zdjęcia. Fotki, które wrzucałam na Instagram, zdobywały mnóstwo polubień. Jednak przez moją mamę musiałam usunąć swoje konto. Rodziców mamy poznałam dopiero w wieku 17 lat. Kiedy o nich pytałam, mówiła, że nie chce, bym ich poznała, bo dzielą ich poważne, nierozwiązane problemy. Byłam bardzo ciekawa, o co chodzi. Ale mama nie chciała o tym rozmawiać. Pewnego dnia tak naciskałam na ten temat, że wybuchnęła. Nie wiem nawet, czy jeszcze żyją. I mam to gdzieś. Przestań o nich pytać! Krzyknęła. Pewnego dnia, kilka miesięcy po tej rozmowie, usłyszałam dzwonek do drzwi. To byli starsi państwo. Mężczyzna wyglądał jak profesor, miał na sobie garnitur i muszkę. Kobieta też wyglądała bardzo elegancko. W rękach trzymała bukiet kwiatów. Wyglądali przeuroczo. Powiedzieli, że szukają mamy i zapytali, czy dobrze trafiliśmy?
Kiedy odparłam, że tak, zapytali, jesteś jej córką? Skinęłam głową. Chcieliby państwo widzieć się z mamą? Mogę ją zawołać. Jak mam was przedstawić? Zapytałam. Starsza pani wymieniła ich imiona, a potem zapytała o moje imię. Po czym oznajmiła, jestem twoją babcią, a to twój dziadek. Bardzo się cieszymy, że możemy cię poznać. Byłam tak zaskoczona, że krzyknęłam. Ale nadal nie mogłam wpuścić ich do środka. Pomyślałam, że powinnam zawołać mamę. Mama szykowała się do wyjścia do salonu. Powiedziałam jej, przed drzwiami czekają starsi państwo. Mówią, że są moimi dziadkami. Mama zbladła. Co powiedziałaś, Elu? Zapytała. Mama nie była zachwycona na widok gości. Myślałam, że nawet nie zaprosi ich do środka, ale na szczęście zaprosiła. Próbowałam odgadnąć, co się dzieje. Ale mama powiedziała, Elu, czy mogłabyś zostawić nas samych? Musimy porozmawiać na osobności. Więc wyszłam, chociaż niechętnie. Minęła godzina. Umierałam z ciekawości, co się tam dzieje. W końcu wyszłam z mojego pokoju. Ale nikogo nie było. Mama i niezapowiedziani goście zniknęli. Od razu zadzwoniłam do mamy. Powiedziała, że jest w salonie. Więc to byli twoi rodzice, zapytałam? Powiem ci prawdę. Tak, to byli oni, ale nie powinni byli nas nachodzić. I już więcej nie przyjdą, powiedziała. Najwidoczniej dawno temu stało się między nimi coś bardzo niedobrego. I mimo, że minęło już tyle czasu, nadal nie umiała im wybaczyć. A ja zdecydowałam się podpytać tatę. Poszłam do jego studia fotograficznego. Opowiedziałam mu, co się stało, ale mama też nigdy nie rozmawiała z nim o tej sprawie. Jestem pewien, że ma swoje powody. Chyba lepiej w to nie wnikać, rzekł. I dałabym sobie spokój, jeśli po tym wydarzeniu nic by się nie zmieniło. Ale zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Krótko po tym incydencie mama sprzedała swój salon. Wcześniej przy każdej okazji opowiadała, jak świetnie jej się wiedzie. Salon miał rzeszę lojalnych klientek. Ale dała ogłoszenie do lokalnej gazety i sprzedała go pierwszemu zainteresowanemu. Potem przeprowadziliśmy się do innego domu. Do zupełnie innej dzielnicy niż wcześniej. Nic z tego nie rozumiałam. Po wizycie tych państwa wszystko się zmieniło. Pewnego ranka czara goryczy się przelała. Mama kazała mi usunąć TikToka i Instagrama. TikTok mnie nie obchodził, ale robienie zdjęć było moim hobby, więc nie chciałam usunąć całego konta z moimi zdjęciami. Spytałam mamy, co się dzieje. Po prostu zrób, o co cię proszę i o nic nie pytaj. W swoim czasie wszystko ci wyjaśnię. Byłam już znudzona dziwnym zachowaniem mamy, ale nic nie mogłam na nie poradzić. Musiałam usunąć moje konta. Wtedy zdałam sobie sprawę, że mama nie korzysta z mediów społecznościowych. Nie miała konta na Facebooku ani na Instagramie.
A jej salon nie miał nawet swojej strony. Zdziwiło mnie coś jeszcze. Kiedy chciała sprzedać salon, umieściła ogłoszenie w gazecie zamiast wrzucić je do internetu. Tak naprawdę zna się na nowych technologiach. Ale z tego, co zaobserwowałam, nie chciała umieszczać w internecie informacji na swój temat. Musiał istnieć ku temu jakiś powód. Zdecydowałam się przeprowadzić śledztwo, bo miałam już tego dość. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, kiedy zaczęłam myśleć nad jej przeszłością, to wpisanie imienia i nazwiska mamy do Google'a. Ale kiedy to zrobiłam, wyskoczyło mnóstwo osób o tych samych danych. Spędziłam całe godziny sprawdzając każdą po kolei. Były to obce osoby. Fakt, że nic nie znalazłam, podsycił moją ciekawość jeszcze bardziej. Mama od lat była bardzo ostrożna. Teraz już byłam pewna, że coś ukrywa. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, ale byłam gotowa na wszystko, by odkryć prawdę. Postanowiłam myśleć jak detektyw. Cokolwiek mama ukrywała, miało to związek z moimi dziadkami. Gdybym tylko mogła się z nimi jakoś skontaktować. Co o nich wiedziałam? Znałam ich imiona, ale co z nazwiskiem? Niestety go nie znałam. Zaczęłam googlować ich imiona. Oczywiście wyskoczyły całe tysiące wyników. Przeklikałam kilka stron. Po jakimś czasie stwierdziłam, że tak ich nie znajdę. I wtedy pomyślałam o szukaniu obydwu imion razem. I znowu wyskoczyło mnóstwo wyników. Zaczęłam klikać w linki. Na jednej ze stron znajdował się artykuł i zdjęcie grupowe. Kiedy miałam już zamknąć tę stronę, na samym końcu po lewej stronie zobaczyłam dziadka, a koło niego babcię. Artykuł mówił o fundacji pomagającej dzieciom chorym na białaczkę. W artykule była informacja, że dziadkowie są współzałożycielami tej fundacji. Od lat zbierali pieniądze na leczenie dzieci chorych na białaczkę. W końcu znalazłam to, czego szukałam. Mogłam odkryć sekret mamy, po prostu się z nimi kontaktując. Znałam już ich pełne imiona i nazwiska. Znałam nawet nazwę ich fundacji. Po ich twarzach widziałam, że są dobrymi ludźmi. A artykuł tylko potwierdził moje odczucia. W sumie mogłam zrobić coś jeszcze. Teraz znałam też nazwisko panieńskie mamy. Mogłam jeszcze raz ją wygooglować. Wpisałam nazwisko panieńskie mamy w Google'a i kliknęłam szukaj. Pierwszy tytuł brzmiał Najbardziej poszukiwani zbiegowie. Ucieszyłam się i kliknęłam. To była strona policyjna. Widniały tam zdjęcia mnóstwa ludzi. Jeśli znasz lub widziałeś którąś z tych osób, dla własnego bezpieczeństwa nic im nie mów. Tylko od razu zadzwoń na policję, głosił podpis. Czyżby moja mama była przestępczynią poszukiwaną przez policję? Nie mieściło mi się to w głowie, ale i tak zaczęłam scrollować stronę, przeglądając twarze. Przyglądając się zdjęciom, zamarłam. Jedna z kobiet była bardzo podobna do mamy, ale była bardzo młoda, miała krótkie czerwone włosy. A moja mama ma długie włosy w naturalnym brązowym kolorze.
I, co najważniejsze, kobieta na zdjęciu miała brązowe oczy. Oczy mojej mamy są niebieskie. Przyjrzałam się zdjęciu jeszcze dokładniej. Jeśli to nie była moja mama, to musiała to być jej siostra, bo wyglądała identycznie. Zdałam sobie sprawę, że można kliknąć na zdjęcie. Wtedy zostałam przeniesiona na stronę opisującą popełnione przestępstwa. Szukano jej za kradzież. Po przeczytaniu całej strony krzyknęłam: niemożliwe! Była oskarżona o kradzież wielkiej sumy pieniędzy z fundacji. A nazwa fundacji pokrywała się z nazwą fundacji moich dziadków dla dzieci chorych na białaczkę. To nie mógł być przypadek. Wpadłam na pewien pomysł. Mama była w sklepie. Poszłam do kuchni. Śmieci z poprzedniego dnia nadal tam były. Założyłam rękawiczki i zaczęłam przeglądać zawartość worka. Tak, to obrzydliwe, ale byłam na to gotowa, by odkryć prawdę. I tak się stało. Znalazłam opakowanie po soczewkach. Mama nie miała niebieskich oczu, lecz brązowe. Nosiła soczewki kontaktowe, żeby to ukryć. Mama ukradła pieniądze z fundacji dziadków i zniknęła. A policja nadal jej szukała. Żałowałam, że to odkryłam. Wolałabym nie być aż tak dociekliwa. Po tym, czego się dowiedziałam, zaczęłam inaczej postrzegać moją mamę. Byliśmy bardzo szczęśliwą rodziną. Nie potrzebowaliśmy, żeby takie coś nas poróżniło. Poszłam do mamy od razu po tym, jak wróciła ze sklepu. Powiedziałam, że chcę z nią porozmawiać o czymś ważnym i wszystko jej wyznałam. Rozpłakała się. Przez jakiś czas nie była w stanie ze mną rozmawiać, a potem zaczęła swoją historię. Kiedy mieszkałam z twoimi dziadkami, dorabiałam sobie w salonie kosmetycznym. Chciałam otworzyć własny biznes, jednak nie miałam na to pieniędzy. Byłam młoda i głupia. Pewnego wieczoru rodzice zorganizowali wielką zbiórkę pieniędzy. Następnego dnia mieli wpłacić całą zebraną sumę do banku. Wzięłam pieniądze i uciekłam, żeby otworzyć własny salon kosmetyczny. Kiedy zaczęłam zarabiać własne pieniądze, zamierzałam oddać fundacji 2 razy tyle. Myślałam, że dziadkowie nie zgłoszą mnie na policję. Nie byli jednak w stanie wyjaśnić rodzinom chorych dzieci, dlaczego pieniądze zniknęły. Dlatego musieli pójść na policję. Byłam na nich bardzo zła. Nigdy więcej się z nimi nie kontaktowałam. Wyszłam za twojego tatę i zaczęłam nowe życie. Zmieniłam wygląd, bo wiedziałam, że jestem poszukiwana przez policję. Od tamtej pory noszę też soczewki. Starsza pani, która niedawno wprowadziła się do budynku, usłyszała tę historię i mnie rozpoznała. Zadzwoniła do twoich dziadków i powiedziała im, gdzie mieszkam. Chcieli mnie zobaczyć, jak się tego dowiedzieli. Ale niestety nie potraktowałam ich dobrze, bo nadal było mi wstyd. Elu, nie jestem złym człowiekiem. Naprawdę żałuję tego, co zrobiłam. Sprzedałam salon i przelałam wszystkie pieniądze na fundację dziadków. Zaczęłam płakać, słuchając opowieści mamy. To był jej największy sekret, którego bardzo się wstydziła. Niestety teraz i ja wiedziałam o tym sekrecie.
Więc mama wstydziła się teraz podwójnie. Miesiąc później moi dziadkowie znów się u nas zjawili. Złożyli w sądzie dowód potwierdzający, że moja mama wpłaciła pieniądze na fundację. Sędzia powiedział, że musi się odbyć ostateczne przesłuchanie, po którym mama będzie musiała zapłacić małą grzywnę. Teraz musimy tylko czekać na przesłuchanie. W zeszłym tygodniu odwiedziłam moich dziadków. Powiedziałam, że chcę pracować w ich fundacji. Byli bardzo szczęśliwi. Wkrótce odbędzie się kolejna zbiórka pieniędzy. Już nie mogę się doczekać, by im przy niej pomagać.